Witam na kanale Łaciński Mars w cyklu Mars Kultura, książki. Mars przeczytał w życiu tysiące książek i tymi najbardziej wartościowymi, wyjątkowymi chciałem się z wami podzielić. A w tym odcinku arcydzieło pod tytułem Mistrz i Małgorzata Michaiła Bułhakowa. Książka zapewne część z was zna, większa część, mam nadzieję, jak sądzę. Książka e, tak niejednoznaczna, tak skomplikowana, że sam nie jestem pewien, czy dobrze ją rozumiem. W Moskwie pojawia się Woland, pojawia się osoba, którą łatwo jednoznacznie określić. To Woland i jego świta. Woland jest szatanem, jest diabłem. Towarzyszy mu między innymi kot Behetomotoch oraz inni plugawi towarzysze. Samo jego pojawienie się i to, co robi, wywołuje w Moskwie chaos, śmierć, dochodzi do różnych dramatycznych sytuacji. Książka napisana jest na pograniczu różnych sztuk, czasami niektóre sceny przypominają jakiś przejaskrawiony komiks, inne przedstawienie teatralne. Opis, Bułhakow opisuje, zdawałoby się, zwyczajne zdarzenia, jakie mają w Moskwie, ale podszyte są one tajemniczym, głębokim, niesamowitym mistycyzmem. Pojawia się oczywiście tytułowy mistrz oraz Małgorzata, która udaje się do szatana na bal, aby wybawić mistrza, aby wyprowadzić go ze szpitala psychiatrycznego, w którym został zamknięty. Kim jest Małgorzata, jak sądzicie, kim jest mistrz piszący książkę? I jak rozumiecie przesłanie mistrza i Małgorzaty? Napiszcie w komentarzach. Posłuchajmy teraz fragmentu tej niesamowitej, pełnej głębi książki.
Więc kimże w końcu jesteś? Jam częścią tej siły, która wiecznie zła pragnąc, wiecznie czyni dobro. Johann Wolfgang Goethe, Faust.
Pierwszy z nich, mniej więcej czterdziestoletni, ubrany w szary letni garnitur, był niziutki, ciemnowłosy, zażywny, łysawy. Swój zupełnie przyzwoity kapelusz zgniótł w pół i niósł w ręku. Jego starannie wygoloną twarz zdobiły nadnaturalnie duże okulary w czarnej rogowej oprawie.
Drugi, rudawy, barczysty, kudłaty młody człowiek, w zsuniętej na ciemię kraciastej cyklistówce i kraciastej koszuli szedł w wymiętych białych spodniach i czarnych płóciennych pantoflach. Ten pierwszy był to Michał Aleksandrowicz Berlioz we własnej osobie, redaktor miesięcznika literackiego i prezes zarządu jednego z największych stowarzyszeń literackich Moskwy, w skrócie Massolitu. Towarzyszył mu zaś poeta Iwan Nikołajewicz Ponyriow, drukujący się pod pseudonimem Bezdomny. Kiedy pisarze znaleźli się w cieniu lip, które zaczynały się już zazieleniać, natychmiast ostro ruszyli ku jaskrawo pomalowanej budce z napisem piwo i napoje chłodzące. Tu musimy odnotować pierwszą osobliwość tego straszliwego majowego wieczoru. Nie tylko nikogo nie było koło budki, ale i w równoległej do Małej Bronnej alei nie widać było żywego ducha. Choć wydawało się, że nie ma już czym oddychać, choć słońce rozprażywszy Moskwę zapadało w gorącym, suchym pyle gdzieś za Sadowoje Kolco, nikt nie przyszedł pod lipy, nikogo nie było na ławkach, aleja była pusta.